W dzisiejszym odcinku wracamy do tematu glikolu. Pod poprzednim odcinkiem ukazało się kilka komentarzy, które nas zainspirowały. Jedna z osób podała informację, że powinniśmy poinformować klientów, że jednak po 5 latach użytkowania takiego glikolu należy go wymienić, gdyż traci on swoje właściwości. Specjalnie dla Państwa przetestujemy glikol 10 i 15-letni, żeby dowieść, czy faktycznie taki glikol należy wymieniać, czy można spokojnie pracować na jednym glikolu kilkanaście lub więcej lat. W tych dwóch butelkach widzicie Państwo glikol propylenowy. Przez ostatnie 2 dni leżał jeden i drugi w zamrażarce przy temperaturze około minus 18 stopni. Ten glikol zlałem z instalacji swojego znajomego solarnej, gdzie stężenie pierwotne było około 50% glikolu, 50% wody. Ten glikol zielony to jest glikol z instalacji dolnego źródła połączonej z instalacją centralnego ogrzewania, gdyż tam układ jest chłodzony zarówno pasywnie i aktywnie, także ten sam glikol przepływa zarówno w instalacji dolnego źródła, jak w całej instalacji. Stężenie glikolu, to akurat instalacja, którą ja wykonałem około 15 lat temu, stężenie tego glikolu było około 25%, czyli temperatura krzepnięcia w granicach minus 12 stopni Celsjusza. Jak widzicie Państwo, glikol solarny do minus 35 stopni ma całkowicie parametry wody. Teraz go wyleję dla Państwa specjalnie do słoika, żeby pokazać, jest absolutnie mieszaniną tylko i wyłącznie wody i glikolu. Mamy glikol około 30, znaczy około 50% stężenie. Drugi glikol jest glikolem z instalacji dolnego źródła, instalacji wodnej z dużo mniejszym stężeniem, stężeniem około 25%. Jak widzicie Państwo, ten glikol jest delikatnie zmarznięty, aczkolwiek ta zmarzlina jest zmarzliną miękką i myślę, że swobodnie będziemy mogli ten glikol wylać z tego pojemnika, tak? Glikol o stężeniu około 50%, glikol o stężeniu około 25%. Ten glikol ma 10 lat, ta mieszanina ma około 15 lat. Zaraz przetestujemy. Widzicie Państwo już namacalnie, że jednak ten glikol nie zamarzł na kamień, nie stracił swoich właściwości, podobnie zachował się jak w poprzednim odcinku. Glikol 25% świeży. Zaraz dla Państwa specjalnym urządzeniem zmierzę i pokażę, jak faktycznie, jakie parametry ten glikol kilkunastoletni osiąga. Służy do tego taki przyrząd. Pobieramy próbkę, tą próbkę tego glikolu nanosimy na specjalne szkiełko.
I możemy zaobserwować, do jakiej temperatury ten glikol jest przewidziany. Jak widzicie Państwo, na skali lewej odcięcie pola niebieskiego od białego jest na poziomie około minus 29 stopni Celsjusza. Do kolejnego pomiaru miernik należy wyczyścić z poprzedniego glikolu, żebyśmy nie mieli możliwości podania nieprawidłowych wyników. Kilka razy nabiorę i wypuszczę glikol, żeby w naszej słomce też był faktycznie glikol ten, który mierzymy. No i dokonamy teraz pomiaru temperatury krystalizacji glikolu potencjalnie o stężeniu 25%. Widzicie Państwo na lewej skali temperatura krystalizacji minus 16 stopni Celsjusza. Podsumowując, glikol 10-letni z instalacji solarnej minus 29 stopni, glikol 15-letni z instalacji dolnego źródła instalacji wewnętrznej w domu też nie stracił swoich właściwości. Ten mamy temperaturę krystalizacji około minus 29 stopni, ten mamy temperaturę krystalizacji około minus 16 stopni. Z ubiegiem czasu nic z tym glikolem ani jednym, ani drugim się nie dzieje. Jedyną informacją, jaką dostaliśmy od naszego dostawcy glikolu, to była informacja, że nie są w stanie określić po latach parametrów glikolu pod kątem dodatków, czyli inhibitorów korozji, jak ubiegający czas wpłynie na faktycznie parametr tej mieszaniny. Dlatego przetestujemy dla Państwa te dwa glikole 10 i 15-letni pod tym kątem. Do tych dwóch słoików wrzucimy kształtkę ocynkowaną, kształtkę ze stali czarnej, kilka gwoździ czarnych papowych i rurkę ze stali węglowej, stal węglowa w środku, stal odcynkowana na zewnątrz i po kilku miesiącach przedstawimy Państwu, jak wygląda faktycznie to badanie. Zobaczycie Państwo w porównaniu do tego badania z poprzedniego odcinku, gdzie zobaczyliście kształtki, które zalegały w tych mieszaninach przez 6 miesięcy, aczkolwiek glikol ten był świeży. Teraz zrobimy to samo badanie w przypadku glikolu kilkunastoletniego i zobaczymy, jak faktycznie z biegiem czasu ten parametr się pogarsza lub się nie pogarsza. W naszych słoiczkach wylądowały próbki kształtek i gwoździ papowych. Niech minie trochę czasu i będziemy Państwu na bieżąco zdawać relacje, czy faktycznie rozpoczął się jakiś proces korozji, czy tak samo jak w tym glikolu świeżym nic się z tymi kształtkami nie dzieje. W poprzednim odcinku podałem Państwu informację techniczną, że wyczytałem przed 20 laty w wytycznych projektowych do instalacji solarnych, że możemy w przypadku stężenia glikolu mniejszego niż 40% w stosunku do wody, możemy przyjmować do obliczeń hydraulicznych parametr tej mieszaniny taki jak parametr wody. Dlatego w dniu dzisiejszym postaram się dla Państwa przetestować trzy rodzaje płynów. Będzie to czysta woda, woda z mieszaniną glikolu na poziomie stężenia 25% glikolu, 75% wody oraz trzecie stężenie na 33% glikolu, 67% wody. Będziemy pracowali cały czas na tym samym układzie, czyli zasilamy z pompy ciepła, wężownicę w zasobniku ciepłej wody, czyli te wszystkie elementy w kotłowni, które są, musi ten układ pokonać. Cały czas mamy tą samą pompkę i zobaczymy na naszej automatyce, jak będzie się zmieniał parametr przepływu, jak będzie spadał przepływ, czy będzie w ogóle spadał wraz ze zmianą parametrów z zwykłej 100% wody na stężenie 75% wody do 25% glikolu i jeszcze większe stężenie glikolu 67% wody do 33% glikolu. W tym momencie pracujemy na układzie napełnionym czystą wodą. Zobaczcie Państwo, pompa ciepła, która jest po drugiej stronie tej ściany w komorze, zasila dokładnie ten zbiornik, zasobnik ciepłej wody, czyli tą wężownicę, poprzez układ tych rur, filtrów. Generalnie pompkę obiegową cały czas będziemy pracować na tej samej pompce. Pompkę mamy ustawionych na maksymalnych obrotach. Dodatkowo zmontowaliśmy dla Państwa taki prosty układ, żeby pokazać faktycznie, jakie jest zużycie, znaczy zużycie, jaka jest moc elektryczna pobierana przez pompkę. Zobaczcie Państwo, na pompce pokazuje automatyka 75 W na takim prostym sterowniku, który możecie Państwo kupić w każdym markecie budowlanym, gdzie pokazuje faktycznie zużycie prądu. Zobaczcie Państwo, też pokazuje około 75 W mocy elektrycznej. Zobaczmy teraz, jaki faktycznie jest na tym pracującym układzie, jaki jest wynik przepływu. Zobaczcie Państwo, przepływ na 100% wodzie mamy 1,92 metra sześciennego na godzinę. W tym momencie z naszego układu zlejemy wodę, napełnimy go wcześniej przygotowaną mieszaniną glikolu i wody. Tu akurat mamy przygotowane stężenie 25%, czyli 25% glikolu, 75% wody. Zalejemy ten układ tą mieszaniną, odpowietrzymy taką specjalną zestawem pompy służącej do odpowietrzania, napełniania instalacji i będziemy obserwować, jak zachowuje się nasz przepływ. W tym momencie mamy układ zalany mieszaniną 25% glikolu, 75% wody. Mamy układ zalany, odpowietrzony, pompka pracuje na maksymalnym wydatku. Zobaczmy, jakie pobór prądu. Pompka pokazuje 75 W. Nasz miernik taki gniazdkowy pokazuje 75,4, 75,5, czy praktycznie te same wyniki co wcześniej. Zobaczmy, jaki automatyka generuje przepływ. Przepływ w tym momencie na układzie mamy 1,87 metra sześciennego. Wcześniej przepływ mieliśmy 1,92. Także spadł nieznacznie na poziomie 3%. Zaraz spuścimy tą mieszaninę 25%, wymienimy ją na mieszaninę 33% i ponownie wykonamy to samo badanie. Mamy układ po raz trzeci zalany, odpowietrzony. Pracujemy na glikolu 33%, 67% wody. Zobaczmy, jakie wyniki. Pompka oczywiście ustawiona na maksymalne obroty.
Moc pobierana przez pompkę 75,5 W. Praktycznie to samo. Zobaczmy, jak w tym momencie wygląda przepływ w układzie. Przepływ jest 1,84 metra sześciennego na godzinę. Teraz podsumujemy nasze wyniki. Praca naszego układu. W pierwszej wersji pracowaliśmy na 100% wodzie. Uzyskaliśmy przy maksymalnych obrotach pompki 1,92 metra sześciennego wydatku. Po zamianie na mieszaninę 25% glikolu i resztę, czyli 75% wody, uzyskaliśmy przepływ na poziomie 1,87 metra sześciennego. Ten przepływ spadł o około 2,5%. Trzecie badanie polegało na zalaniu układu mieszaniną glikolu 33% największego stężenia i 67% wody. Nasz wynik wyszedł 1,84 metra sześciennego, czyli był o około 4% mniejszy niż pierwotny wynik na samej czystej wodzie. Jedynym minusem, jaki widzę układu zalanego glikolem, to jest jakby potrzeba większej ilości przetłoczenia tego masy, która będzie przenosiła nam ciepło. Opór układu jest, jak widzimy, przy takim stężeniu 25% około 2,5%. Ciepło właściwe glikolu, mieszaniny glikolu i wody jest na poziomie 3,92 w stosunku do ciepła właściwego samej czystej wody 4,17. Mamy około 6% różnicy, czyli musimy dodać te 2,5%, 2,5% opory hydrauliczne plus 6% z tytułu, że musimy większą masę czynnika przetłoczyć, czyli załóżmy jako do badania, że chcemy o 10% więcej i większą ilość czynnika przetłoczyć, czyli zróbmy badanie jako ciekawostkę. Jeśli będziemy w pierwszej wersji, nasza pompka obiegowa będzie pracowała na wydatku 1,5 metra sześciennego na godzinę, w drugim podkręcimy ją do obrotów, żeby osiągnąć przepływ 1,65 metra sześciennego na godzinę. Zobaczymy faktycznie, o ile zwiększy się nasz pobór mocy przez pompkę obiegową. Także zapraszam do kolejnego badania. W tym momencie ustawiliśmy nasz wydatek na poziomie 1,5 metra sześciennego na godzinę dokładnie. Zobaczmy, jaki jest pobór, jaka jest moc pompki obiegowej. W tym momencie pompka obiegowa pobiera około prawie 43 W. Zaraz zwiększymy wydatek, żeby osiągnąć parametr na poziomie 1,65. Podkręcimy pompkę. Ustabilizował nam się przepływ na poziomie 1,64 metra sześciennego na godzinę. Zobaczmy, jak w tym momencie jest moc czy pobór prądu pompki. Pompka około 55 W mocy.
Czyli różnica na poziomie około 12-13 W. Wracamy do naszej tablicy. Przy wydatku 1,50 m3 pompka pobierała 43 W. Przy zwiększeniu wydatku około 10% do 1,65 pompka pobierała już więcej, 55 W. Różnica ta jest około 12 W. W porównaniu do kompresora, który potrafi brać 2, 3, 4 tysiące W, te 12 W to jest bardzo niewiele. Podsumowując dzisiejszy odcinek, glikol nie jest aż tak problematycznym nośnikiem ciepła, jakby się niektórym wydawało, jak niektórzy głoszą. 15-letni glikol nawet nie stracił swoich właściwości przeciwzamrożeniowych. Dodatkowo nie generuje tak dużych oporów, jak niektórzy to przedstawiają. Opory przepływu na poziomie 3-4% nie są aż tak dużymi, które nie jest w stanie, jak widzicie Państwo, nasza standardowa pompka pokonać. Dlatego stosujmy glikol, nie bójmy się tego glikolu, stosujmy przede wszystkim glikol dobrej jakości, glikol propylenowy z dodatkiem inhibitorów korozji. A jak się zachowają nasze kształtki w tym starym glikolu, jak ten czas wpłynął na zmniejszenie możliwości antykorozyjnych tych inhibitorów korozji w nich zawartych, zobaczycie Państwo za jakieś 2-3 miesiące. Na pewno Państwu tą informację przekażemy i te fizycznie słoiczki zaprezentujemy z powrotem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam do polubienia naszego kanału, subskrybowania, dajcie łapkę w górę, dajcie w komentarzach, co uważacie na temat glikolu, czy jakieś macie jednak inne zdanie, ale myślę, że tym badaniem rozwieliśmy wątpliwości większości z Państwa.